Statystyka to bardzo przyjemny i bardzo prosty temat na zadania maturalne, dlatego warto je sobie przypomnieć i te pojęcia, które najczęściej się pojawiają, mieć w zanadrzu, aby złapać łatwe punkty. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Firma F zatrudnia 160 osób. Rozkład płac brutto pracowników w tej firmie przedstawia poniższy diagram. Na osi poziomej podano wyrażoną w złotych miesięczną płacę brutto, a na osi pionowej podano liczbę pracowników firmy F, którzy otrzymują płacę miesięczną w danej wysokości. Jak należy rozumieć ten wykres? Otóż tak, że płaca miesięczna jest tutaj, czyli 4000 zł brutto zarabia 75 pracowników. 4800 brutto zarabia 50 pracowników. I tak dalej. I w pierwszym zadaniu średnia miesięczna płaca brutto w firmie F jest równa. Średnia miesięczna płaca to nic innego jak takie działanie, które wykonujesz, licząc sobie średnią ocen. Czyli musimy dodać wszystkie pensje pracowników tej firmy i podzielić przez ilość pracowników. Jak to zrobić? No dokładnie tak, jak zaczęłam już pokazywać. 4000 zł to jest 75 wypłat, czyli pomnożymy sobie 75 razy 4000 i to będzie ta pierwsza wartość. Do tego dodajemy 50 pracowników zarabiających 4800, co daje nam kwotę 50 razy 4800. Dodać 20 pracowników po 5000 brutto, dodać 10 pracowników po 6000, dodać 5 pracowników po 7000 brutto. I to wszystko należy podzielić przez ilość pracowników, czyli 75 plus 50 plus 20, 10 i plus 5. Co nam daje razem? I teraz będziemy liczyć. 75 razy 4000 to jest 300 tysięcy złotych, dodać 50 razy 4800 to 240 tysięcy, dodać 2 razy 5 jest 10 i 4 zera, dodać 6 razy 1 6 i 4 zera i dodać jeszcze 5 razy 7 35 i 3 zera. I to wszystko dzielę przez ilość tych pracowników 75, 80, 90, 110, 160. I ostatecznie będziemy mieć 300 tysięcy Dodać 240 tysięcy, to mamy 540 plus 100 tysięcy 640 plus 60 700 tysięcy plus 35 tysięcy, mamy 735 tysięcy złotych, dzielone przez 160 osób, to nam daje kwotę 4593,75 groszy. Wobec tego średnia miesięczna płaca brutto to 459375, czyli podpunkt A. Teraz dalszy ciąg tego samego zadania. Mediana miesięcznej płacy pracowników firmy F jest równa. Mediana to nic innego jak wartość środkowa. Musimy wypłaty tych pracowników ustawić sobie w kolejności rosnącej i w takiej ilości, w jakiej ich mamy. Ale ponieważ tutaj tego jest bardzo dużo, to wystarczy zrobić prostą rzecz. Skoro wiemy, że pracowników jest 160, to dzieląc 160 na dwie równe części, to jest 80. Czyli w układzie 80 i 80 na środkowym miejscu, żeby mieć medianę, to jest pracownik z numerem 80 i 81. Jest ich dwóch. Dwaj stoją na środku i to będą te dwie wypłaty. I teraz musimy je znaleźć. Skoro na pierwszym słupku jest 75 pracowników, to znaczy, że 80. osoba znajduje się gdzieś tutaj na tym słupku o wysokości 50 i będziemy mieć pensję 4800. 81. osoba również znajduje się na tym słupku, czyli tak naprawdę ta mediana, czyli wartość środkowa, to będzie 4800 i 4800 na pół, czyli to jest po prostu 4800, ponieważ ci pracownicy 80 i 81 mają taką samą pensję, więc mediana płac w tej firmie to jest 4800 zł.